Proszę bardzo. Chciałem wam zademonstrować, tym razem już troszeczkę z innej perspektywy, naszą piękną wieżę Eiffla. Proszę bardzo. Tamiza, czy zwał jak zwał. Nieomylny też nie jestem. Czasem się muszę nawet pomylić, bo by podpadało, że jestem geniuszem. A tak jest okejka. Jedziemy, jedziemy do niej. Kurde. No. Jest bardzo fajnie, jest sympatycznie, jest zajebiście. Orient jak skurwysyn trzeba mieć tutaj. Niewątpliwie. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Ale piękna jest ta wieża. Pięknie jest, po prostu jest cudownie. Jest, jest ekstra, no. Zajebiście. Dobra, już się uspokój. Popsujesz cały film tym gadaniem swoim. Tylko gadasz i gadasz, nic więcej. Się zamknął na chwilę. I pokazał, co tu się dzieje. Nie, i nie trząść kamerą. Bo będzie lipka. O, Statua Wolności, proszę bardzo. Lecimy z tematem. Nie ma lipy na rejonie, nie ma srania po gardynach, po prostu. Pełen orient, moi mili, musi być. W przeciwnym razie jest po prostu kaplica. A do kaplicy zamierzać nie mam zamiaru po prostu chodzić, tak? No, bo nie mam czasu! Mam kupę innych spraw. O cię chuj. Trochę zbliżenie może da, o, da radę jeszcze. Bo nie trząść tą łapą. I będzie zajebiście. Ła! Tak to wygląda. No zajebiście jest.